Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson i dzisiaj sobie powiemy troszeczkę na temat, dlaczego i gdzie założyć bloga. Dlaczego zakładamy bloga? Blog może być naszą wizytówką. Po prostu na blogu opowiadamy o tym, czym się zajmujemy, co robimy, co jest naszą pasją, a także możemy prezentować nasze przedsiębiorstwo, naszą firmę na tym blogu, czyli blog może być zarówno stroną prywatną, jak i stroną firmową, stroną zawodową. I teraz tego bloga zakładamy także po to, żeby prezentować nasze produkty. Prywatnie, jeśli sobie dorabiamy troszeczkę, możemy, możemy stworzyć jakąś społeczność wokoło tego bloga, wokoło naszego zainteresowania, skupić ludzi, którzy interesują się tym samym, co my, znaleźć przyjaciół, możemy sprzedawać po części nasze produkty, takie ekstra produkty, które mamy, albo jeśli jest to blog profesjonalny, blog firmowy, to także po prostu prezentujemy naszą firmę, prezentujemy nasze przedsiębiorstwo, to co robimy, nasze produkty, czy też usługi. I taki blog może być także po części stroną sprzedażową dla naszych produktów, dlatego że strona sprzedażowa jest bardzo ważna w naszym biznesie. Po prostu tam pokazujemy to, co mamy, prezentujemy klientom i na takiej stronie klienci mają możliwość zakupu naszych produktów czy też usług. Bo jeśli nie jest to typowy sklep internetowy z mnóstwem różnych produktów, to po prostu dla kilku produktów, które mamy, jakieś produkty, które, kilka produktów, które produkujemy, mogą to być jakieś usługi, czy też kursy, nie ma sensu zakładać wielkiego sklepu internetowego. Możemy zorganizować to na naszym blogu. I teraz jakie są możliwości? Mamy blogi darmowe na stronach, które ofiarują darmowe założenie bloga, a następnie blogi, za które się płaci, z tym, że nie płaci się za samego bloga, ale przede wszystkim płaci się za własną domenę i hosting, po prostu za miejsce gdzieś W otchłani internetu, gdzieś tam w internecie leży nasza strona i za to miejsce płacimy, a potem ewentualnie płacimy za różne dodatkowe funkcje na, te, na tej stronie, ale to już jest inna część medalu. Zajmiemy się najpierw darmowymi blogami. Jednym z takich najbardziej popularnych darmowych blogów jest Blogger. Tutaj wyskakuje. I jeśli sobie tutaj klikniemy na Blogger, to wejdziemy dalej. Blogger jest częścią Google i jeśli mamy konto na Google'ach, to możemy się zalogować, żeby przejść dalej do Bloggera, albo jeśli nie mamy konta, wtedy sobie stwarzamy konto, żeby móc założyć blog na Bloggerze i wtedy mamy także konto na Google'ach, gdzie możemy korzystać z innych części Google, które, z których ja bardzo często korzystam. One są bardzo pożyteczne, naprawdę. I taki blog na Bloggerze wygląda w ten sposób. To jest mój blog, Drutoterapia. I taki blog można sobie skomponować w taki sposób, jaki się chce. Są różne szablony do wybrania. Można zaprojektować w różnych kolorach. Są różne kolory do wybrania. Tutaj można sobie tą górną część strony zrobić samemu i inne zdjęcia, inne obrazy tutaj na tej stronie także zrobić samemu. I ja na przykład na tym blogu, to jest mój prywatny blog, ale jednocześnie częściowo reklamuję swoje kursy i swoje wzory, dlatego że w pewien sposób podciągam to pod moje hobby, ale jest to blog tylko wyłącznie o dzierganiu. Ja nie mieszam za wiele na tym blogu innych, innych sprawach, chyba że łączą się one w jakiś sposób z dzierganiem. Tu mam podłączoną moją stronę na Facebooku, mam także link do moich filmów na YouTube, moje książki, który, które lubię po prostu na Amazonie, no i przede wszystkim moje wzory i linki do innych sajtów społecznościowych, tutaj właśnie z tego bloga. Tak wygląda na Blogspocie po prostu, na blogerze, i ponieważ to jest darmowy, to, to tutaj mamy podane w domenie mój blog, potem kropka blogspot, dlatego że jest to blog darmowy i zawsze mamy to słowo blogspot. Inną taką darmową platformą blogową jest WordPress. wordpress kropka com. Tutaj sobie klikamy dalej. I wtedy w tym momencie wchodzimy na taką stronę, na której jest od razu napisane Create Website. To jest po angielsku, dlatego że WordPress jest właściwie angielski. Tu możemy sobie na dole wybrać język, jeśli władamy innym językiem, ale niestety języka polskiego wśród tych języków nie ma. Także to jest dla tych osób, które posługują się językiem angielskim. To też jest po prostu darmowy blog. I wtedy jak klikniemy dalej, to wpisujemy swoje dane i tutaj też zawsze będziemy mieć adres bloga, czyli mój blog, potem kropka wordpress i kropka com. Tak jak na Blogspocie mieliśmy to słowo blogspot, tutaj będziemy mieć WordPress. Taki blog też sobie można zaprojektować w jakiś bardzo fajny sposób. Można wybrać sobie szablon, dlatego że jest dużo różnych szablonów do wyboru. Ja mój blog, ten akurat blog Kowal Swojego Losu, przeniosłam z WordPressa na inną stronę, ponieważ nie bardzo mi się podobało to, że WordPress zaczął pokazywać swoje reklamy. Ja nie chcę mieć po prostu cudzych reklam na moim blogu, a na przykład tutaj wspomnę, że Blogspot, Blogspot, czyli blogger, pozwala mieć swoje własne reklamy, czyli tutaj możemy mieć swoją reklamę i możemy zarabiać na tych reklamach. A na WordPressie te reklamy pokazujące się tutaj są reklamami WordPressa. Mamy też polskie możliwości, polskie strony, na których możemy założyć sobie bloga. Na przykład Onet.
Tutaj mamy. Wchodząc sobie tutaj po prostu można kliknąć dalej, załóż bloga i wtedy przechodzimy sobie i na serwisie blog kropka p l zakładamy sobie bloga. Z tym, że na tym darmowym serwisie także mamy reklamy. Ja uważam, że te reklamy są takie bardzo irytujące tutaj i na przykład jeśli mamy jakiś blog kulinarny, a tutaj pokazują nam się zupełnie inne reklamy, które za bardzo nie pasują też do szablonu, który wybraliśmy, bo one są takie krzykliwe, to jest bardzo irytujące. Także z tymi reklamami tutaj jest po prostu nie bardzo. Te reklamy są troszeczkę irytujące i yy, widać, że zawsze mamy tutaj tą reklamę po prostu, dlatego że Onet, umożliwiając zakładanie bloga, w jakiś inny sposób musi zarabiać i zarabia po prostu reklamami na popularności naszego bloga. Są jeszcze inne polskie platformy blogowe, ale z tych wszystkich platform ja rekomenduję zawsze Blogspota. Oczywiście możecie wybrać to, co mają wasi znajomi i wam rekomendują, ale ja, ja rekomenduję Blogspota, ja nic z tego nie mam, ale po prostu Blogspot najbardziej mi odpowiada. To były darmowe platformy blogowe, które pasują super, jeśli zakładamy bloga prywatnego. Jeśli blog ma być już bardziej profesjonalny i chcemy, żeby ten blog był blogiem firmowym na przykład, żeby prezentować swoje firmowe produkty, żeby prezentować swoje przedsiębiorstwo, to ja nie rekomenduję mieć bloga na, na platformie darmowej, ale wtedy już należy założyć profesjonalnego bloga, żeby pokazać się z profesjonalnej strony klientom na platformie płatnej. To znaczy nie na platformie płatnej jako takiej, tylko po prostu kupujemy wtedy sobie własną domenę i zakładamy na tej domenie, opłacając hosting oczywiście, zakładamy po prostu swoją stronę. I to nie musi być strona jako strona, taka strona, jak to się kiedyś budowało, żeby mieć stronę prezentacyjną, ale to także może być blog. Z takiego bloga także można zrobić bardzo fajną stronę i taki blog najczęściej zakłada się na WordPressie, ale na WordPressie, nie tym wordpressie kropka com, o którym mówiliśmy wcześniej, tylko wordpress kropka org.
I tutaj sobie od razu przechodzimy na stronę WordPressowską Polski, gdzie możemy ściągnąć sobie paczkę do zainstalowania bloga na naszej domenie, jak ja mam na przykład mojego bloga na domenie iwona eriksson kropka p l i wtedy na tej domenie zakładamy sobie naszego bloga z tej paczki wordpress kropka org. Tutaj mamy pobierz WordPressa, w tej chwili już cztery przecinek jeden. Pobieramy na nasz komputer i instalujemy sobie na serwerze, na naszym hostingu taką stronę. I ta strona wygląda w ten sposób, jak tutaj właśnie mój blog. Oczywiście możemy zmienić wygląd tego bloga. On nie musi wyglądać tak, bo tutaj także wybieramy sobie różnego rodzaju szablony. Tutaj mamy inny mój blog na WordPressie w innym szablonie, w zupełnie innym szablonie. Tutaj mamy jeszcze inny z moich blogów, to jest blog w języku szwedzkim, na innym szablonie. Ten szablon jest darmowy. Są szablony na WordPressa instalowanego, takiego WordPressa darmowe, ale są także płatne i ten, a także ten szablon są szablonami płatnymi. Są szablony bardzo tanie, są po prostu droższe, zależy co sobie wybierzemy, ale jak mówię, jest całe mnóstwo szablonów darmowych, także jedynym kosztem, jaki mamy w założeniu takiej strony na WordPressie, takiego bloga bardziej profesjonalnego, to domena i hosting. I to by było na tyle w tym filmie, który opowiada, dlaczego i gdzie założyć bloga, a jak założyć bloga, powiemy sobie o tym innym razem. Dziękuję bardzo.